No już, to zaczynamy.
Dla babci i dziadka. Kiedy babcia była mała, to sukienkę i fajtuszek krótki miała. Małe nóżki, chude rączki i lubiła jeść cukierki oraz pączki. I co? I co? Że babcia nam ujosła, że jad ma trochę więcej niż ja i brat i siostra. I co? I co? To ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją i śpiewać lubię z nią. A gdy dziadek był malutki, to nie nosił adidasów, tylko butki. Nie miał wąsów ani brody. No i nie chciał jeść marchewki, tylko lody. I co? I co? Że dziadek urósł trochę, że jad ma trochę więcej niż 2 plus 3 plus 8. I co? I co? To ważne, że mam dziadka, że bardzo kocham go i śpiewać lubię go i lat mu życzę 100. Dawno temu babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o łopatkę. Dziś na spacer idą sobie, a gdy wrócą, ja im kawę dobrą zrobię. I co? I co? Że trochę nam ujosi, że nie są dzieciakami, to ważni z nich dorośli. I co? I co? To ważne, że są z nami, niech żyją długi czas i zawsze lubią nas.
Brawo!
Nie!
No jak nie? Siku ci się chce. Tańcować.
Proszę bardzo, zaczynamy.
Poszło dziewczę po ziele, po ziele, po ziele, nazbierało niewiele, niewiele. Hej, przyszedł do niej braciszek, połamał jej koszyczek. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Poszło dziewczę po ziele, po ziele, po ziele, nazbierało niewiele, niewiele.
Hej, przyszedł do niej braciszek, połamał jej koszyczek. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi.